Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Paweł Głuchowski i wracam do Was z kolejnym tematem. Trening w warunkach domowych. Czy ma to w ogóle jakikolwiek sens? Bardzo często dostaję od Was tego typu pytania i oczywiście odpowiedź jest jasna. Sens trenowania jest zawsze. Pytanie, jaki cel nam przyświeca, ponieważ to on warunkuje, czy w większym bądź też mniejszym stopniu sens ten będzie spełniony. Ja postaram się udzielić odpowiedzi najbardziej szczegółowym pod kątem tematu, którym zajmuję się i który jest moim, można powiedzieć, takim konikiem, czyli treningu siłowego z nakierowaniem rozwoju siły mięśniowej, a także masy mięśniowej. Jeśli chodzi o osoby, które trenują po to, by wykonać jakikolwiek ruch, poruszać się, wydatkować energię, to tutaj nie wgłębiałbym się w większe szczegóły, ponieważ jakikolwiek ruch wykonacie, czy będzie to spacer, czy będzie to trening na siłowni, w domu, basen, cokolwiek, i tak ilość kalorii będzie wykorzystana, będzie spalona. Więc tak naprawdę w tym momencie jakakolwiek aktywność będzie zawsze miała bardzo podobny i zbliżony do siebie sens, zależnie od tego oczywiście, jak będzie długa, jak będzie intensywna, a wszystko to przeliczymy na ilość spalonych, wykorzystanych kilokalorii. No i oczywiście, jeśli celem była na przykład redukcja tkanki tłuszczowej, no to ta ilość przełoży się na przykład na pogłębienie deficytu. Jeśli chodzi natomiast o osoby, których celem jest rozbudowa masy mięśniowej bądź też budowa siły mięśniowej, tu sprawa jest nieco bardziej skomplikowana i należy zwrócić uwagę na kilka innych faktorów, które będą determinowały to, czy trening w domu rzeczywiście spełni Wasze oczekiwania i doprowadzi Was do upragnionego celu. Jeśli chodzi o rozbudowę siły mięśniowej, to tutaj osoby trzeba podzielić na początkujące i zaawansowane. Z uwagi na to, że sama budowa siły mięśniowej nie tyczy się tylko rozwoju tkanki mięśniowej, a właściwie włókien mięśniowych, ale dochodzi tu szereg innych adaptacji, który będzie warunkował to, czy nasza siła wzrasta, stoi w miejscu, czy też maleje. No i oczywiście osoby początkujące, jeśli tylko zaczynają trenować i dadzą jakikolwiek opór dla swojego treningu, czyli na przykład będzie to hantla, sztanga, guma oporowa, w tym momencie ta siła będzie rosła. Niestety wraz z poziomem zaawansowania jesteśmy zobligowani do dawania coraz większych bodźców, które będą warunkowały możliwość wzrostu dalej tej siły mięśniowej, więc no niestety tutaj osoby zaawansowane mogą już mieć pewien problem z rozwojem właśnie siły waszych mięśni, mowa tu o sile maksymalnej, dlatego ten rodzaj treningu może nie spełnić waszych oczekiwań, jeśli jesteście już zaawansowani, trenujecie 3, 4, może 5, 10 lat, jeśli chodzi właśnie o trening siłowy. Jeśli chodzi natomiast o trening, który ma nakierować nas na budowę masy mięśniowej, tutaj sprawa, tak jak wspomniałem, nieco się komplikuje, aczkolwiek też trening w warunkach na przykład domowych daje nam pewne możliwości i może spełnić nasze oczekiwania. Zwróćmy uwagę, że trening siłowy, zwany też treningiem oporowym, jak sama nazwa wskazuje, jest to oporowanie naszym mięśniom, czyli dawanie oporu do funkcji anatomicznych, jakie wykonują nasze mięśnie. Więc w tym momencie możemy dać taką prawidłowość i hasło, które będzie tutaj niezwykle ważne, nie rodzaj oporu, a sam opór ma znaczenie.
Nieważnym jest, czy wykonamy ten opór wykonując na przykład ruch z użyciem sztangi, hantli, ketla, gumy oporowej. Ważne jest to, że opór został wykonany. Nasz mięsień nie rozpoznaje, co my trzymamy w ręku, nie wie ile kilogramów. Nasz mięsień wykonuje pewną pracę. I w tym momencie my jesteśmy tą pracę w bardzo podobny sposób w stanie wykonać przy użyciu różnych dostępnych nam metod, czy też sprzętów, jakich użyjemy. Zwróćcie tutaj uwagę, że najważniejszym elementem w kwestii rozwoju masy mięśniowej jest rozwój pojedynczych włókien mięśniowych. Należy zapamiętać, że to włókna rosną, a nie mięsień. My oczywiście widzimy to jako rozwój mięśnia, natomiast naszym celem jest pobudzenie odpowiednich włókien mięśniowych, czyli tutaj elementów strukturalnych budowy mięśnia do pracy. Jak to możemy zrobić? W takim największym skrócie odpowiada za to rekrutacja tak zwanych wysokoprogowych jednostek motorycznych, czyli elementów strukturalnych budowy naszego układu nerwowego, które mają zadanie te włókna pobudzić do pracy. Kiedy te elementy wysokoprogowe, o których wspomniałem, będą rekrutowane do pracy? W momencie, kiedy mamy albo bardzo duże obciążenie, które zmusza wszystkie włókna do zaaktywowania i do wykorzystania siły, jaką mają, albo jesteśmy zmęczeni, czyli nasze zmęczenie obwodowe, które generowane jest w trakcie treningu, wymaga od naszego organizmu wezwania tak zwanego do pomocy kolejnych włókien, które będą wspomagały właśnie tą pracę siłową. Mówiąc najprościej, w momencie, kiedy mamy wykonaną dużą liczbę powtórzeń albo odpowiednią liczbę powtórzeń, nie musi być ona jakaś specjalnie duża i czujemy już pewne zmęczenie, organizm, można powiedzieć, że rekrutuje wszystkie możliwe zasoby, by wspomogły ten ruch. W takiej właśnie sytuacji jesteśmy w stanie niemalże w każdych okolicznościach dojść do tego pewnego progu rekrutacji właśnie tych elementów, które odpowiadają za wzrost mięśnia. Rzecz jasna, w przypadku znowu osób początkujących będzie to nieco łatwiejsze. Dlaczego? Ponieważ mają dużo niższy próg możliwości, więc automatycznie przy niższym obciążeniu, czy też wtedy niższym oporze, są w stanie te elementy strukturalne zaaktywować. W przypadku osób zaawansowanych będzie to nieco trudniejsze, ponieważ wymagają one albo większego zmęczenia, albo większego obciążenia, czy też oporu. Więc wtedy na przykład trening w warunkach domowych, gdzie nie dysponujemy dużymi obciążeniami albo ciężarem zewnętrznym, może być dla nas problematyczny, ale znowu wróćmy do tematu. Nie jest on niemożliwy, ponieważ nawet posiadając na przykład gumy oporowe o niskim napięciu, po wykonaniu iluś powtórzeń możemy już odczuwać te zmęczenie, a więc też będziemy już wpływać na rekrutację wcześniej wymienionych jednostek motorycznych i też włókien mięśniowych, które będą do pracy wtedy aktywowane. Więc jak widzicie, nie jest to może najbardziej efektywna metoda, szczególnie dla osób zaawansowanych, bo dla osób początkujących może być to świetna metoda, aczkolwiek nie wyklucza, że mądrze rozłożony tego typu trening jest w stanie wpłynąć na rozbudowę naszej masy mięśniowej i śmiem nawet powiedzieć bardzo efektywną rozbudowę masy mięśniowej. Oczywiście należałoby tutaj wymienić jeszcze wiele innych faktorów, które mogą być za lub też przeciw takim rodzajom treningu, ale jeśli skupimy się na samym celu, I chcemy w ten sposób go osiągnąć, przy mądrym podejściu jest to jak najbardziej możliwe i sam często zalecam nawet takie formy treningu. Jeśli ktoś nie czuje się na przykład na siłach pójść na siłownię, jeśli ktoś nie czuje się zbyt komfortowo, ponieważ jest na przykład osobą początkującą, nie chce trenować wśród innych ludzi z jakichś przyczyn. Jeśli mamy sytuację nadzwyczajną i na przykład siłownie są zamknięte, nie mamy w pobliżu siłowni, a powinniśmy zostać w domu, jeśli zaopatrzymy się w odpowiednie narzędzia, w tym momencie będą na przykład gumy oporowe, jakieś hantelki, jesteśmy w stanie taki trening rzecz jasna wykonać. Co będzie tu jeszcze ważne? Przede wszystkim element jakości ruchu. Pamiętajmy, że każdy ruch to nie jest ćwiczenie, to jest funkcja anatomiczna, jaką my spełniamy, dodając dodatkowy opór, czyli można powiedzieć oporujemy funkcjom anatomicznym naszych mięśni. Co będzie w tej sytuacji jeszcze dla nas ważne? Oczywiście element jakości ruchu. Pamiętajmy, że ćwiczenia to jest nic innego jak spełnianie funkcji anatomicznych mięśnia. Więc przykładowo, jeśli wasz biceps, czyli dwugłowy ramienia, ma główną funkcję, jaką jest zginanie w stawie łokciowym, to nieważne, czy wy będziecie oporować ten ruch zginania sztangą, hantlą, czy też na przykład gumą oporową, ważne jest, że pewien opór będzie stawiany. Więc w tym momencie, jeśli macie znajomość anatomii, wiecie, dlaczego dane ćwiczenia wykonujemy w ten sposób, to w tym momencie możecie szukać różnorakich wariacji tych ćwiczeń z użyciem dostępnego dla Was sprzętu, dostępnych dla Was warunków. Więc weźcie pod uwagę, że mamy tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, dwa czynniki. Pierwszy, o którym wspomniałem przed chwilką, czyli funkcja anatomiczna, dwa, odpowiednie zaaktywowanie mięśnia do pracy w tych sferach, które odpowiadają i umożliwiają Wam rozwój. Więc podsumowując, trening w domu jak najbardziej na plus, zależnie od celu możemy osiągnąć większe lub mniejsze rezultaty. Jeśli chodzi o kwestię samego wysiłku, pamiętajcie, poleca się każdą formę. Nawet jeśli Twoją formą wysiłku będzie wyjście z domu i zrobienie paru dziesięciu, paruset kroków, to jest to zawsze na plus. Jeśli chcemy osiągać wyniki siłowe, rozbudować tkankę mięśniową, przy odpowiednim podejściu trening w domu też może być skuteczny, tylko pamiętajcie, robimy wszystko z głową. Nie chodzi o to, byśmy na treningu się męczyli. My mamy spełniać pewne cele. Jeśli chodzi o temat treningu w domu, myślę, że jest to dla Was jasne, więc jeśli macie taką możliwość, trenujcie w domu, trenujcie mądrze. Zapraszam Was do kolejnych materiałów, w których omówię kolejne aspekty związane z treningiem, zdrowym stylem życia, żywieniem, a także obalę kilka albo też kilkanaście mitów, które przez lata w tym temacie narosły. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach.